Marta Tarnowska, przedstawicielka firmy Sophos. Jak wynika z badania przeprowadzonego dla firmy Sophos, w 2023 roku co piąte przedsiębiorstwo w Polsce zostało zaatakowane złośliwym oprogramowaniem. I niepokoi fakt, że co trzecia firma, która dotąd nie doświadczyła cyberataku, nie przewiduje takiej sytuacji w przyszłości. Należy pamiętać, że każda firma, bez względu na jej wielkość czy branżę, w której działa, jest narażona na cyberataki. Wszystkie przedsiębiorstwa bez wyjątku powinny być na taką sytuację po prostu przygotowane. W 2023 roku cyberprzestępcy najczęściej uzyskiwali dostęp do danych firmy poprzez ataki phishingowe i luki w systemach operacyjnych. 6 na 10 ataków zakończyło się sukcesem cyberprzestępców i zaszyfrowaniem danych. Badanie wykazało również, że 38% firm nie posiadało odpowiednich zabezpieczeń i musiało zapłacić okup za odzyskanie dostępu do swoich danych. Dobra wiadomość jest jednak taka, że połowa polskich firm odzyskała dane bez płacenia, głównie dzięki wykorzystywaniu zrobionych wcześniej kopii zapasowych. Płacenie okupu nie tylko poprawia sytuację finansową przestępców, ale zwiększa i tak już wysokie koszty usunięcia szkód po cyberataku. Dlatego konieczna jest edukacja i przygotowanie firm nawet na cyberataki, nawet jeśli do tej pory ich nie doświadczyły.